Czy... Cześć widzowie, dzisiaj muszę wam coś powiedzieć. Filmy będą przez wakacje, tak. Tylko czasami może ich nie być, bo no, w końcu to wakacje. Koniec szkoły. Będę mógł dla was nagrywać filmy, nie zawsze, bo to wakacje, wakacje popularni youtuberzy robią na zapas, więc czasami będę robić, czasami nie. No i ten niemiły pan nie zostawił łapki w górę i subskrypcji z, dzwonecze, z dzwoneczkiem, więc to się z nim stało. Jeżeli chcecie, żeby to się z wami nie stało, zróbcie te rzeczy. No i jakiś głupi bobas płacze też, bo nie zostawił łapki w górę i wiecie.
Dlaczego? Dlaczego?
I teraz tego żałuję. A taką ma uśmiechniętą minkę, kiedy zostawił łapkę w górę.
Dlaczego? Bo nie chcę.
Więc do widzenia.